Witajcie, kochani! Stęskniłam się już za wami. Popatrzcie, kogo dzisiaj ze sobą na filmik zabrałam. Tak jak obiecałam, chcę wam dzisiaj przedstawić naszego wspaniałego Endusia. Proszę bardzo, to nie będzie łatwe, bo to jest kot brytyjski, a jeśli jeszcze nie wiecie, koty brytyjskie bardzo nie lubią się przytulać, nie lubią się nosić, nie lubią się głaskać. To są koty, które chodzą swoimi drogami. Tak, widzicie jego wzrok, jaki jest zadowolony, że go tutaj trzymam na rękach. On jest bardzo przyjemny, bardzo kochany. O, już, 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 no dobrze, idź, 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 idź sobie. Tak jak już wspomniałam, bardzo kochany, bardzo czysty, ale niestety, jeżeli chcecie kotka, którego chcecie sobie głaskać, nosić czy przytulać, no to niestety nie Brytyjczyk. Miała tutaj być dzisiaj ze mną Gaja, ale gdzieś niestety mi uciekła, do mamy chyba, na dół, bo tam jest również mały kotek, którego moja córka znalazła na łące. Poszła szukać zegarka, a znalazła małego kotka, tak. Moja mama go przygarnęła, dlatego tak teraz odwiedzają się. Jedni chodzą tam, kotek znowu od mamy przychodzi do mnie. Bardzo lubi tutaj u nas siedzieć, także no, jest wesoło, jest wesoło, naprawdę. Tylko jeżeli chcecie się zdecydować na takiego kota, no to musicie się liczyć również z obowiązkami sprzątania kuwety, sprzątania sierści. No to niestety są obowiązki, które trzeba później, czy się nam chce, czy nie chce, ale wypełniać. Dzisiaj, jak widzicie, mój makijaż przedstawia kotka, przynajmniej tak się starałam, żeby jakoś tak mniej więcej tego kotka Wam przedstawić. Nie jestem malarką, także wyszło jak wyszło, ale chyba żeście się domyślili, że dzisiaj będzie o kotku, prawda? Także zaczynamy, kochani. Mam nadzieję, że już moją książeczkę sobie gdzieś tam zakupiliście, że moje filmiki się Wam spodobają. Będę starała się jakoś tak skracać, żeby Was nie zanudzać, bo słyszałam, że mój filmik za długi był. Takie głosy. Moja rodzina mi również tak dała do zrozumienia, więc postaram się teraz szybciutko. Przeczytamy sobie połówkę dzisiaj wierszyka pod tytułem Niegrzeczne dzieciaki. Mam nadzieję, że Wy jesteście grzeczne, że nie dręczycie zwierząt, tylko ich kochacie.
I mam nadzieję, że no, tymi moimi wierszykami zachęcę Was do kupienia mojej książeczki, bo nie jest aż taka droga. A już piszę dla Was następną książeczkę. Nie będą to już wierszyki, będzie to raczej takie opowiadanie, ale mam nadzieję, że również się Wam spodoba. Także zaczynamy. Wierszyk ma tytuł Niegrzeczne dzieciaki. Pewnej niedzieli kot Bonifacy wyszedł jak co dzień na poranny spacer. Myszkę chciał sobie dziś upolować, więc poszedł na łąkę, by tam czatować. Siedział tak dłuższą już chwilę wpatrzony, lecz myszy nie było i odszedł znudzony. Nagle zobaczył kolegę swojego, starego już kota Pankracego. Ledwo biedaczek stał już na nogach, a w oczach jego był smutek i trwoga. Sierść miał zmierzwioną i umorusaną, ogon wygięty i łapkę złamaną. Cóż ci się stało, kolego kochany, żeś tak jest brudny i poturbowany? Dzieci niedobre mnie dziś złapały i tak okrutnie potraktowały. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że jeżeli wy na swojej drodze spotkacie jakiegoś bezdomnego kotka czy pieska, to nie będziecie tak go traktowały jak tutaj te moje niegrzeczne dzieciaki, tylko że wy jesteście grzeczne i postaracie się pomóc takiemu bezdomnemu zwierzątku. Można choćby nalać mu wody, prawda, żeby się napił, czy umyć, czy troszeczkę dać mu tam jedzonka jakiegoś, no wiadomo, nie za dużo, bo jeżeli nie chcecie go zatrzymać, a taki kotek pomyśli, że chcecie, jeżeli go nakarmicie i napoicie. No ale warto zawsze takim zwierzętom pomagać, a nie je dręczyć, bo one tak samo jak my czują ból, strach. Także dajcie im sobie spokój, niech on sobie, ten kotek czy piesek, odejdzie w swoją stronę, gdzie tam chce, ale wy będziecie mieli spokojne sumienie, że pomogliście, napoiliście, nakarmiliście i kotek też będzie szczęśliwy. Może po prostu gdzieś zabłądził, zabłąkał się i wróci później do swojego domu, a wy będziecie mieć spokojne sumienie, że pomogliście i spełniliście jakiś dobry uczynek, tak? Mam nadzieję, że zachęciłam Was moim kolejnym wierszykiem. Nie będę Wam przynudzać, nie będę przedłużać. Także do zobaczenia, kochani. Postaram się następnym razem znowu jakiś makijaż sobie, czy tam wystrój do danego wierszyka. Jeszcze nie wiem, co Wam będę czytać, także nie wiem, co będzie. Ale postaram się jakoś Was zachęcić. Tak więc do zobaczenia. Buziaczki.